Europejski Fundusz Społeczny program Kapitał Ludzki wspiera aktywność zawodową i działa w kierunku poprawy przedsiębiorczości różnych grup społecznych, szczególnie dotkniętych problemem bezrobocia. Współczesny rynek pracy stawia przed nami coraz to nowe wymagania w postaci większej elastyczności i dostosowania się do nieustannie zmieniających się warunków.
Jak pokazuje praktyka, samozatrudnienie jest jedną ze skuteczniejszych form przeciwdziałania bezrobociu i podnoszenia takiej aktywności nie tylko w skali ogólnokrajowej, ale też na poziomie regionalnej naszego województwa.
Gitara to jest moja pasja, jest to kawałek przedmiotu, nie jest to jakiś fetysz, ale to jest przedmiot, dzięki któremu mogę wyrażać swoje emocje.
Przede wszystkim jest to projekt inny niż wszystkie, wyróżniający się pomysł, ponieważ nie każdy zajmuje się branżą muzyczną, nie każdy przychodzi z gitarą na rozmowę kwalifikacyjną, a tak to naprawdę było. Więc i tutaj przede wszystkim u pana Wojtka była pasja. Pasja do tego, czym się chce zajmować.
Ja grałem przez wiele lat, ale przede wszystkim miałem jakieś ambicje i marzenia, żeby samemu zrobić instrument i stąd chyba to się wszystko wzięło.
Rozpoczęcie działalności gospodarczej, comiesięczne wsparcie finansowe nawet przez rok, doradztwo i szkolenia to działania skierowane szczególnie do tej grupy odbiorców, dla której przekwalifikowanie lub poszerzenie kompetencji zawodowych w regionie to bezwzględna konieczność.
Celem działania sześć dwa jest wspieranie inicjatyw zmierzających do powstania nowych miejsc pracy. Jest to takie wsparcie polegające na doradztwie oraz wsparciu finansowym w wysokości do czterdziestu tysięcy złotych. Wsparcie na etapie powstawania firmy, zakładania tej firmy, wsparcie doradcze, ale również wsparcie pomostowe w postaci doradztwa po założeniu własnej działalności oraz wsparcie finansowe na pokrycie bieżących kosztów prowadzenia firmy.
Zaczęło się od tego. I po dokładnym zestruganiu tu są dwa kawałki sklejone. Nawet można się przyjrzeć, to widać ślad tego spawu. Zanim zająłem się profesjonalnie warsztatem gitarowym, po studiach zacząłem pracować w firmach logistycznych. Z czasem uznałem, że jest to fajna rzecz, natomiast przestało mnie to pasjonować. Zacząłem się trochę dusić, zacząłem się dusić i męczyć w tej, w tej profesji, więc zacząłem szukać nowej drogi życiowej i chciałem również zmierzyć się z prowadzeniem własnej firmy. Po analizie tego, co bym mógł ewentualnie robić, padło na, na gitary. Na tej zasadzie badam, czy progi są równe. Te progi, kiedy dobrze siedzą, to i lepiej grają.
Otrzymanie dotacji jest taką formą, która pozwala zaistnieć na rynku. Ci, którzy nie mają pracy, wreszcie zyskują zajęcie.
No, na pewno można wynieść y, troszkę praktycznej wiedzy na, na temat przygotowania się do prowadzenia firmy, jak i samego prowadzenia firmy.
Bardzo ważne jest to, że ta dotacja jest bezzwrotna, czyli tutaj tak naprawdę nie ponosimy żadnych kosztów na starcie. Otrzymujemy tą maksymalną kwotę do czterdziestu tysięcy złotych, plus jeszcze wsparcie pomostowe, które pomaga nam się utrzymać dwanaście miesięcy.
Minął już rok, odkąd podpisałem umowę na dotację. Zamierzam rozwijać działalność o dalsze usługi, czyli obsługę techniczną na scenie muzyków, o wynajem sprzętu, jak również działalność stricte handlową. Mam tą przewagę i ten atut nad większością sklepów, że ja jestem w stanie te instrumenty w serwisie przedsprzedażowym przygotować do sprzedaży. Również będę prowadził serwis gwarancyjny tych instrumentów. Kiedyś może, bo tego jeszcze nie próbowałem, zajmę się również wytworzeniem instrumentów akustycznych, które wymagają znowu innych narzędzi i przede wszystkim w tej firmie ogranicza brak tych narzędzi. Kiedyś jak znowu się w nie wyposażę, to zacznę robić pewne jakieś gitary akustyczne.
Okazuje się, że najważniejszy jest pomysł i nieważne, jaki jest ten pomysł, czy jest to pomysł innowacyjny, ważne, żeby on miał rację bytu na rynku i żeby firma, którą założymy, dała nam możliwości utrzymania się, a w przyszłości także możliwość zatrudnienia nowych pracowników.
Kiedyś wyczytałem, pamiętaj, że jak będziesz kończył budować pierwszą gitarę, to na tym się nie skończy, tylko już będziesz myślał o następnej.
Europejski Fundusz Społeczny umożliwia start i rozwój nawet najbardziej niestandardowych pomysłów na biznes. Klucz do sukcesu leży w każdym z nas, bo człowiek to najlepsza inwestycja.